<laughs> Ja jestem wielu, o Jezu, człowieku, teraz jak ja ci powiem o szkoły, to teraz zacznie się dopiero akcja. <laughs> Akcja, prowokacja. <laughs> Tak, chodziłam tak, do trzynastki, od pierwszej do trzeciej klasy chodziłam do trzynastki na Staszica.
Dawaj.
Potem się przeprowadziłam właśnie z mamą, się przeprowadziliśmy na Kozielską. I to wtedy mieszkałam z mamą, przepraszam, to ja miałam 9 lat. Przepraszam, 9 lat miałam. Mój ojczym bardzo katował moją mamę, bardzo bił ją. I ja pewnego dnia wstałam przed moją mamą i tak, nad głową mojej mamy i mówię, nie będziesz bił mojej mamy, mówię do niego. Nie będziesz bił mojej mamy. Ja miałam wtedy 9 lat chyba, 7-9 lat. Dawno było. No i słuchajcie, no i wtedy właśnie powiedziałam, stanęłam przed nim i zrozumiałam, że nigdy, kurwa, w moim towarzystwie nie stanie się krzywda dziewczynie. Nie ma takiej opcji, że będzie się krzywda działa.
Mhm.
No i tak, moja mama wtedy zamiast stanąć w mojej obronie to powiedziała tak, ja mówię, ja się pakuję, ja nie będę na to patrzyła, jak on cię bije. No i co? No i ja się spakowałam, wzięłam walizkę i poszłam do babci. Taka mała dziewczynka, rozumiecie? I poszłam do babci, babcia mówi, dobra, możesz mieszkać tutaj, nie? I tutaj babcia, możesz mieszkać. I babcia została mi potem, babcia mieszkała wtedy na Rudzkiej.
Mhm. W Raciborzu.
Tak. Na Rudzkiej mieszkała wtedy babcia. A potem żeśmy się przeprowadzili na Rudzkiej, na Nowej Rudzkiej oczywiście.
Mhm.
Nowa to była Nowa Rudzka na Koloseum. Nade mną mieszkała Edytka Cieślak. Pozdrawiam. O wszystkich dziewczynach, co mówię, ja pozdrawiam je od razu. Od razu pozdrawiam. O wszystkich ludziach, co mówię, pozdrawiam od razu. Bardzo was kocham głęboko. I boli mnie to, że nie mam was w moim życiu teraz. No i tak. Co ja to gadałam? A. No i do trzynastki chodziłam. Do normalnej klasy, zwykłej podstawówki, tak? Potem chodziłam do ósemki, do SMS-u, bo przeprowadziła się moja mama na Kozielską. I wiadomo, moja jej córka, no to wiadomo, że tam do mamy chodziłam, nie? Spać na noc niekiedy, nie? Miałam też rodzeństwo młodsze, brata i siostrę. Mam Patrycję i Michała, brata. I mam też przyrodnie rodzeństwo, mam bardzo dużą rodzinę. Połowa Raciborza to jest moja rodzina. Nie taka wybrana, tylko naprawdę rodzina.
Ja pierdolę, odwróć się, mordo.
No. No i tak. Moja siostra, mój brat. Patrycja, Michał, pozdrawiam też. Kocham. Ale nienawidzę jednocześnie. Jak to rodzeństwo. <laughs>
<laughs> Nie, coś w tym jest.
Coś.